Niespecjalnie lubię życzenia urodzinowe, czy też tam przy innych okazjach. Otóż nie jestem do końca pewien co do szczerości tych życzeń i widzę je jako coś niepotrzebnego w danej chwili. Lubię, kiedy jest coś przyjemnego, na przykład możemy, chodzi o uczczenie na przykład urodzin, no coś przyjemnego, posiedzimy razem, pogadamy, ale te życzenia wydają mi się zawsze jakimś takie, takim kwiatkiem do kożucha, takim czymś na wyrost. Mówię to przy okazji tej listy Character First, gdzie amerykańscy chrześcijanie głównie opracowali taką listę tych cech charakteru, które powinien mieć dobry pracownik. I dzisiaj doszliśmy do lojalności. Otóż jak Amerykanie definiują lojalność? Wykorzystanie trudnych okresów do zademonstrowania mojego poświęcenia tym, dla których pracuję, czy komu służę. Zobaczcie, zwykle się myśli, że fajnie jest, kiedy są łatwe chwile, łatwe wydarzenia. Nie! To właśnie w trudnych czasach pokazuje się prawdziwa przyjaźń, prawdziwa życzliwość. Przecież nasze staropolskie przysłowie mówi, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Dlatego tak, cieszmy się, kiedy jest fajnie z uroczystości, urodzin. Miejmy, jak to się mówi, dobrą zabawę, czy dobry czas, jak mówią Amerykanie. Ale prawdziwa przyjaźń, prawdziwa lojalność okaże się w tym miejscu, kiedy twój przyjaciel jest w potrzebie. I co wtedy ty zrobisz? To wtedy jest okazja, żeby mu dobrze życzyć.